A teraz przejdźmy do rzeczy. Ten filmik, ten filmik będzie poświęcony mojej przygodzie z gamingiem i jak mówiłem, że kończy mi się wolne, ale będę się starał nie opuścić was i tego kanału i nagrywać cały czas tak. Dobrze, tak może postawię i za to zaczynamy, więc. Pierwszą konsolą, którą dostałem, był Xbox trzysta sześćdziesiąt, wy to dobrze wiecie. I dostałem go jakoś w dwa tysiące siedemnastym roku, zacząłem się wtedy interesować gamingiem. Tak to byłem graczem pecetowym, że jak zawsze wszystko ogrywałem na pececie. A teraz zacząłem się fascynować konsolami i to była moja pierwsza konsola. Dobra, zaczynajmy, jakie były moje gry na tą pierwszą konsolę. Pierwszym tytułem jest, jak widzicie, Kinect Adventures. Ta gra była, była dołączana zawsze razem z Kinectem do tego do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No i co by tu mówić? Fajny tytuł na start. Można się tam przed Kinectem poruszać właśnie. Tytuł, jakby ktoś chciał wiedzieć, odpowiedni dla wszystkich grup wiekowych, tak, P G trzy. Możliwość gry online oczywiście. Gra dla starszych i młodszych odbiorców. Dobrze, to dalej. Następnym tytułem, tym razem nie na Kinecta, był Lego Indiana Jones dwa. Gry Lego, jak już raz mówiłem, są dla młodszych odbiorców, ale ja się i tak przy nich dobrze bawię. I dlaczego nie zacząłem przygody z jedynką, z pierwszą częścią, mimo tego, bo lubię przygodówki, ale inne, nie takie bardziej jak Indiana Jones, ale przygodówki lubię. No i to jest gra Lego, czyli dla młodszych odbiorców, ale ja też się przy niej dobrze bawię. To był mój drugi tytuł na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i pierwsza gra Lego, ale nie, bo ogrywałem, jak mówiłem, wersję demo gier Lego na P C-cie. Pełnych wersji nie miałem. To przejdźmy dalej do, tych, do tych tytułów. Następną grą na Kinecta, z tego co pamiętam, dostałem tą grę Star Wars, Kinect Star Wars i to jest gra z uniwersum Star Warsów, Gwiezdnych Wojen. Płytka jest w konsoli, bo akurat gram sobie. Polska wersja językowa jest. Oczywiście wymagany Kinect. Gra P G dwanaście i te inne.
I to na razie pierwsze trzy startowe tytuły. No nie startowe, bo w sumie ja je dostałem, dlatego mówię, że startowe. I później nie pamiętam, a jak się pomyliłem z tym, tymi grami chronologicznie i z tym rokiem, to też przepraszam za to. A później i później nowe tytuły mi dochodziły. I wam powiem, kolejne gry Lego dobijały do mojej kolekcji. Kolejną grą Lego, chyba drugą, nie wiem czy drugą, ale tak, jest Lego Przygoda. Tu poobklejałem naklejkami, bo niektórzy wiedzą, niektórzy nie, że i ukończyłem ją, bo to dosyć stara gra. Bo już wyszła Lego Przygoda dwa gra wideo, a ja mam jedynkę, no bo na Xbox trzysta sześćdziesiąt jest tylko jedynka, wiadomo. Na nowsze platformy jest. Czy jedynkę oglądałem? Tak, ale dwójki nie oglądałem. I jak wiecie, niektórzy wiedzą, niektórzy nie, że poobklejam sobie, bo mam po prostu... Bo już tak jest, że uwielbiam te buźki. Że uwielbiam emotki. Kolejną chyba drugą grą Lego, która dobiła do mojej kolekcji, jest Lego Władca Pierścieni. Mam nadzieję, że się z grami nie pomyliłem. I fajna gra przygodowa Lego z uniwersum Lego Hobbita, bo tam jest podobnie troszeczkę taki klimat. Grę całą przeszedłem, także Lego Indiana Jones dwa nie przeszedłem. Władca Pierścieni i Lego Przygoda przeszedłem. Następną grą Lego, która dobiła mi do kolekcji, bo nie chodzi o to, że zajmuję się samymi tytułami Lego, tylko akurat chronologicznie jak te gry dostawałem na daną platformę.
Następną grą Lego był Lego Batman. Lego Batman dwa D C Super Heroes. Kolejna gra Lego. Lego Batman, czyli wiadomo, gra z uniwersum D C Super Heroes, D C Comics super, z uniwersum superbohaterów. Oczywiście gra, z tego co pamiętam, jedynkę nabyłem później, a dwójka to oczywiście kontynuacja, a gra jest tylko z napisami polskimi, a film jest z dubbingiem, więc ten film Lego musicie obejrzeć, bo gra jest tylko z napisami, film jest z dubbingiem. Bo to jest na podstawie filmu chyba ta kontynuacja. I jeszcze niektórych gier może nie być pokazanych, ale najwyraźniej będą pokazywane i w późniejszym czasie, nie pamiętam konkretnie kiedy, ale zdobyłem to. Zdobyłem Minecrafta na Xbox trzysta sześćdziesiąt Edition po angielsku i wersja z dwa tysiące dwunastego roku. Ja dzisiaj nagrywałem Minecrafta na krawędzi, wiecie, z tą serię, tylko że nie na Xboxie, bo tu jest stara wersja. A wiadomo, każdy woli nowego Minecrafta. Lepsze jest to, co jest nowe. Później jeszcze chcę powiedzieć, że w późniejszym czasie też dobiły do mnie dwie całkiem ciekawe gry. Tak przynajmniej wiem chronologicznie, czy dostałem. Pierwszą grą jest znowu gra Lego. Lego Jurassic World.
Coś nie da się otworzyć. O dobra, jest kolejna gra Lego. Jak mówiłem, gry Lego to takie bardziej dla dzieci, ale się też przy tym dobrze bawię. I kolejna gra, którą wtedy chyba w tym, wtedy dostałam w wakacje, w tym czasie, jak dostałam konsolę, to z tymi startowymi tytułami, to później tą grę dostałam w wakacje. Rayman Legends, pierwsza gra o Raymanie. Zamierzam ją dla was nagrać. No i to chyba wszystkie tytuły startowe. Poczekajcie, bo nie chcę zwalić. Kinect Adventures jest w takim nie pudełkowym wydaniu, tylko takim papierkowym, można powiedzieć, wiadomo jakim. I patrzcie, i tak wygląda moja lista chyba tytułów startowych, tych, których, tak jak myślę, bo nie pamiętam, zbytnio dostałem tytułów takich startowych. To są wszystkie tytuły, dużo gier Lego, bo lubię klocki Lego. No i to wszystkie tytuły startowe, które pamiętam chronologicznie. Które wymieniłem chronologicznie i które przynajmniej pamiętam, która była kolejność. I przy okazji taka ciekawostka, że SpongeBoba na Switcha kupiłem w Media Expert, bo tam jest dużo tej gry. Dużo egzemplarzy tej gry w Media Expert. I była taka sprawa z tą grą z Lego Jurassic World, że była przygoda, no bo z tą grą, no bo zamawiałem, zamówiłem tą grę, musiałem długo na nią czekać, dni, tygodniami, aż w końcu już nie mogłem czekać. Później dostałem tą grę, miałem dużo frajdy, całą, całą grę też przeszłem, większość tych gier Lego przeszłem, Batmana dwójki nie przeszłem, Lego Indiana Jones też, dwójki też nie przeszłem, Rayman Legends też nie przeszłem, a Kinect Adventures to chyba co innego, a Kinect Star Wars całą tą, cały ten główny fa- wątek fabularny to przeszedłem, ten cały z, ze szkoleniem na rycerza Jedi to przeszedłem. Czyli większość tych gier przeszedłem. Ten Minecraft to wersja z dwa tysiące dwunastego roku, więc nie ma co mówić. No i to było już wszystko, zbiór gamingowy.
Przepraszam was za to, ale musiałem sobie kichnąć. Dlatego delikatnie to było słychać. No ale dobra, i dzisiaj też prawdopodobnie albo za niedługo wyjdzie odcinek z Minecraft na krawędzi, drugi już. Albo coś w ogóle wyjdzie z konsol, bo codziennie ma coś wychodzić w sumie. Czasami też coś tam wyjdzie w te wolne dni. Jak tam jak w niedzielę wyszło, co zebrałem w dwa tysiące dwudziestym roku, w niedzielę, a ja w takie dni nagrywam, więc to takie wyjątkowe, ale w wolne dni też może coś tam czasami nagram. Więc trzymajcie się. No i papa, to był mój zbiór gamingowy, który sobie uzbieram, jak konsolę nabyłem, jak Xbox trzysta sześćdziesiąt nabyłem. No i jeszcze chcę powiedzieć, że jak tego Xboxa nabyłem, to, to dlatego, bo oczywiście kupiłem go w sklepie, był ostatni egzemplarz. Kupiłem go, bo tam gdzieś był na przecenie, bo tą konsolę to można sobie nabyć za grosze, więc kto chce, to sobie niech kupuje. Ja już ją mam, więc nie potrzebuję. No i cześć, papa, trzymajcie się. Jeśli interesują Was starsze generacje konsol, Xboxa czy PlayStation. Jeśli interesują Was, to kupujcie P S trzy, Xbox i Xbox trzysta sześćdziesiąt. A jeśli jeszcze starsze generacje, to Xboxa Classic i PlayStation dwa. To są ze starszej generacji. To dużo się już rozgadałem, więc teraz już naprawdę papa.